Mr. Hajs, leci twój hit.
No jak?
O nie. No i co teraz?
Może jestem zielony, ale nie w sprawach hajsu.
Nie daj się zatrzymać. Weź pierwszą pożyczkę do 3000 zł. RRSO 0%.
To co, góry czy Mazury?
Sprawdź na VIVUS.pl.
Mr. Hajs, co teraz?
Może jestem zielony, ale nie w sprawach hajsu.
Nie daj się zatrzymać. Weź pierwszą pożyczkę do 3000 zł. RRSO 0%. Sprawdź na VIVUS.pl.
Mr. Hajs, leci twój hit.
No jak?
O nie. No i co teraz?
Może jestem zielony, ale nie w sprawach hajsu.
Nie daj się zatrzymać. Weź pierwszą pożyczkę do 3000 zł. RRSO 0%.
To co, góry czy Mazury?
Sprawdź na VIVUS.pl.
Mr. Hajs, co teraz?
Może jestem zielony, ale nie w sprawach hajsu.
Nie daj się zatrzymać. Weź pierwszą pożyczkę do 3000 zł. RRSO 0%. Sprawdź na VIVUS.pl.